الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah, wasalatu wasalamu ala rasulillah. To jest wiadomość dla wszystkich, ale szczególnie dla chrześcijan. Zobacz, teraz mamy sezon zwany sezonem bożonarodzeniowym, sezonem świątecznym, koniec grudnia. I w twoich kościołach odbędzie się wiele festiwali. Twoi własni kapłani i twoi własni ministrowie będą świętować Boże Narodzenie, ale zapytaj siebie, jeśli jesteś wierny swojej religii, jeśli naprawdę wierzysz w Boga, w Jezusa, w Biblię, jeśli naprawdę w to wierzysz, zapytaj siebie, skąd pochodzi dwudziestego piątego grudnia. Wróć do swojej Biblii, przeczytaj ją, wyszukaj to w Google, sprawdź w aplikacjach. Nie ma odniesienia do dwudziestego piątego grudnia jako daty urodzin Jezusa w całej Biblii, ani nie znajdziesz tego w żadnej wczesnej tradycji chrześcijańskiej. Skąd to się wzięło, prawda? Jeśli nie chcesz wierzyć moim słowom jako muzułmanina, sprawdź to sam. Oto książka, którą zamierzam się z tobą podzielić. To niezwykła historia zwykłych rzeczy. To książka napisana przez National Geographic, Towarzystwo. Nie jest napisana przez muzułmanów. Nie jest napisana przez nikogo z jakimkolwiek planem. Czyste badania, co ci mówią, mówią, że Boże Narodzenie nie było pierwotnie częścią kalendarza chrześcijańskiego. Nie było częścią chrześcijaństwa. To coś, co zostało wprowadzone. Co to mówi? dwudziestego piątego grudnia również nie jest wspomniane w Biblii. Nigdzie w Biblii nie ma odniesienia do tego. W czwartym wieku, pomyśl o tym, to oznacza, że od czasów Jezusa przez ponad trzysta lat, aż do czwartego wieku, wcześniejsi uczniowie, apostołowie, naśladowcy Jezusa, wczesni chrześcijanie, nikt z nich nie obchodził Bożego Narodzenia. Nikt z nich nie zaakceptował dwudziestego piątego grudnia, dopiero w czwartym wieku papież Juliusz I wybrał tę datę. Dlaczego? W dużej mierze jako święto kościelne. Dlaczego to zrobił? Próbując nadać religijny charakter obchodom Saturnaliów, Saturnaliów, pogańskie, rzymskie festiwale. Wprowadzał te pogańskie festiwale do wiary chrześcijańskiej. I dlatego dwudziestego piątego grudnia był już festiwalem pogańskim, przedchrześcijańskim. A próbując przyciągnąć pogan, wprowadził to pogańskie święto do religii. W czwartym wieku, przed tym, było to nieznane światu chrześcijańskiemu. Pomyśl o tym. Dziś jesteś oszukiwany, zostałeś oszukany, zostałeś wprowadzony w błąd, wykorzystany, nabity w butelkę, aby obchodzić pogańskie festiwale pod nazwą chrześcijaństwa. Jezus jest powodem tego sezonu. Hasła, które znajdziesz w swoim kościele, są fałszywe. To kłamstwa. Jezus nie ma nic wspólnego z dwudziestego piątego grudnia. Nie ma nic wspólnego z Bożym Narodzeniem. Nie ma nic wspólnego z Mikołajem, reniferami ani drzewkami. W rzeczywistości, jeśli wrócisz do swoich własnych świętych pism, Biblii, którą twierdzisz, że wierzysz, i wejdziesz do rozdziału dziesiątego Księgi Jeremiasza, od pierwszej wersetu, przeczytaj.
I znajdziesz, że w Biblii jest to potępione. Co to mówi? Bo zwyczaje ludzi są daremne, bo to jest Jeremiasz dziesięć trzy. Dlatego kto ścina drzewo w lesie i dzieło rąk rzemieślnika siekierą. Teraz pomyśl o tym, ścinanie drzewa w lesie, a następnie ozdabianie go srebrem i złotem oraz przymocowywanie go gwoździami i młotkami. Co to ci mówi? Czy to brzmi znajomo? Ścinanie drzewa, wniesienie go, ozdabianie, ozdoby bożonarodzeniowe. Co to wszystko oznacza w tym samym rozdziale? Co mówi w wierszu ósmej? Ale są całkowicie otępiali i głupi, drewniany idol to bezwartościowa doktryna. Ta choinka bożonarodzeniowa jest nazywana drewnianym idolem. Pomyśl o tym dzisiaj. Idziesz na Times Square, idziesz do czyjegoś domu obchodzącego Boże Narodzenie. Mają to drzewo, ścinają je w lesie, ozdabiają je, co jest zabronione w Biblii. Następnie używają go jako idola, kładą swoje prezenty pod nim. To tutaj idziesz po swoje prezenty. To jest to, wokół czego siedzisz i się modlisz. Nie ma tego w Biblii. Jest potępione w Biblii. Gdzie jest święty Mikołaj w Biblii? Gdzie są renifery w Biblii? Gdzie jest eggnog? Gdzie jest cokolwiek z tego? To wszystko to innowacje. Patrz, jeśli jesteś wierny swojej religii, jeśli naprawdę wierzysz w Boga, to idź i zapytaj swoich ministrów, zapytaj swoich kaznodziejów, zapytaj swoich kapłanów, skąd pochodzi Boże Narodzenie. Skąd pochodzi dwudziestego piątego grudnia? Dlaczego obchodzimy pogańskie święto Saturnaliów w naszych kościołach? Dlaczego? Obudź się z letargu. Wzywam was do islamu. A jeśli jesteś muzułmaninem i to oglądasz, to zrozum, że islam to ta religia, która utrzymuje nas w czystości. Unikaj innowacji. Obchodzimy Eid al-Fitr, Eid al-Adha tak, jak jest w Koranie, tak jak pokazał nam prorok. Nie wprowadzamy innowacji do religii. Jeśli jesteś chrześcijaninem i to oglądasz, przyjdź do islamu, religii, która trzyma się swoich pism, Koranu i tego, co jest autentycznie udowodnione od proroka. Pokój i błogosławieństwa niech będą z nim, która nie wprowadza pogańskich świąt. I to jest prawdziwa religia, religia islamu, która trwa. A kto to widzi, niech to podzieli. Podzielcie się tym z chrześcijanami, podzielcie się tym z innymi ludźmi, którzy są oszukiwani, aby obchodzić to pogańskie święto. Bądź środkiem zbawienia, bądź sposobem na to, by ludzie obudzili się z czczenia w sposób, który jest pogańskim kultem pod nazwą chrześcijaństwo. Niech Allah nas chroni i prowadzi wszystkich. Jazakumullahu khair.